Z kamerą Master T V gościliśmy na koncercie uczniów Łukowskiej Szkoły Muzycznej. Koncert odbywał się w auli pierwszego L O imienia Tadeusza Kościuszki.
Za nami kolejny rok pracy, nauki i przygody z muzyką oraz instrumentem. Dzisiejszy koncert jest takim zwieńczeniem i podsumowaniem tego kończącego się roku szkolnego. Bo miniony rok obfitował w liczne wydarzenia artystyczne, a były to koncerty w tej sali, w auli L O w Łukowie, liczne audycje klasowe w każdej specjalności i także liczny udział uczniów w warsztatach instrumentalnych organizowanych na terenie naszej szkoły, a także udział w mitingach, kongresach i lekcjach mistrzowskich w dużych ośrodkach kulturalnych, takich jak Łódź, Katowice czy Warszawa. Nasi uczniowie godnie reprezentowali Państwową Szkołę Muzyczną w Łukowie na licznych konkursach i festiwalach, zdobywając nagrody i wysoką punktację.
Zaprezentują się uczniowie ze wszystkich klas instrumentalnych oraz zespoły kameralne, których w tym roku mamy więcej niż zazwyczaj. Oraz chór oczywiście, który stanowi takie podsumowanie nauki w naszej szkole, jako że w chórze uczestniczy bardzo duża ilość uczniów i uczennic. Stąd też spore zainteresowanie dzisiejszym koncertem, na który serdecznie zapraszamy.
Bardzo byśmy chcieli, ale to jest niemożliwe, żeby wszyscy uczniowie zagrali na jednym koncercie, więc no jakieś, musieliśmy postawić jakieś, jakieś granice.
Na koncercie zaprezentowali się uczniowie, którzy w ciągu roku odnosili sukcesy na konkursach i przeglądach oraz tegoroczni absolwenci Łukowskiej Szkoły Muzycznej.
Wszyscy z mojej rodziny y, od strony mamy byli w szkole muzycznej. Moja siostra grała na flecie i zachęcała mnie do tego i stwierdziłam, że mogę spróbować. No i spróbowałam, no i udało się i jestem w szkole. Może jeszcze będę zdawała do drugiego stopnia, ale jeszcze się zastanawiam nad tym.
Moja historia z fletem zaczęła się tak, że w sumie tak przypadkowo trochę, bo na początku zdawałam na czteroletni na gitarę, e, no ale się nie dostałam i przechodziłam po prostu z moją mamą jeszcze przy starym budynku tam w centrum. I moja mama powiedziała, że czy może nie chciałabym spróbować na flecie, no i właśnie tak się <laughs> zaczęła moja historia z fletem. I no, można powiedzieć, że dobrze się skończyła. Jestem w sumie zadowolona, że wybrałam ten instrument.
Uczymy na akordeonie, gitarze, flecie, fortepianie, klarnecie, skrzypcach, saksofonie, puzonie i trąbce. Obecnie jest to około stu dziesięciu uczniów, to się, to się waha, przeważnie od stu dziesięciu do stu trzydziestu. Ty-, tyle uczniów jesteśmy w stanie jednorazowo kształcić.
Uczniowie szkoły muzycznej mają teraz wakacje. We wrześniu wrócą do szkoły.
Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim naszym pracownikom, nauczycielom, pracownikom obsługi oraz uczniom, którzy dzielnie, dzielnie się trzymali, pracowali, kształcili, rozwijali talenty i sprawiali nieraz, że jesteśmy dumni z ich powodu.